Cześć! Ja mam na imię Karolina i witam Cię na kursie Kar-Group. W tym odcinku opowiem o tym, co robić, kiedy w naszym domu pojawi się szczeniak. Jak z nim postępować, aby już od początku naszego wspólnego życia zapewnić mu dobre warunki do rozwoju, a sobie jako opiekunowi ułatwić trening psa. Po pierwsze, decyzja o przyjęciu pod dach szczeniaka musi być zawsze zaplanowana wraz ze wszystkimi członkami naszej rodziny. Ważne jest, aby już przed pojawieniem się psa ustalić, jakie zasady będą obowiązywały w naszym domu. Jeżeli są takie miejsca, na przykład do których nie będziemy wpuszczać psa, na przykład pokój, do którego pies nie będzie miał wstępu, to warto od razu ten pokój zabezpieczyć, podobnie też jak meble czy inne przedmioty w domu, które pies mógłby zniszczyć. A także takie miejsca, które mogłyby być potencjalnie niebezpieczne dla psa, takie jak balkon czy schody. Należy pamiętać, że te pierwsze dni psa w naszym domu to zwykle dla tego 8-tygodniowego szczeniaka pierwsza dłuższa rozłąka z matką i w tym okresie warto szczególnie zadbać o komfort psychiczny naszego psa. Pozwól, aby pies samodzielnie zwiedził sobie nowe mieszkanie. Zobacz, czy garnie się on do ludzi, czy wręcz przeciwnie, trzyma od nich dystans. Nie pozwól, aby dzieci zamęczyły go głaskaniem i sam również poczekaj z czułościami, aż pies sam do Ciebie podejdzie. Zwykle to trudne, ponieważ widok szczeniaka powoduje, że większość ludzi ma ochotę go przytulić. Natomiast warto się przed tym powstrzymać. Od razu warto też zaprezentować mu gryzaki i pokazać, jak się ich używa, aby zapobiec potencjalnym zniszczeniom w naszym domu. Nie tylko pierwsze dni będą trudne, trudne będą także pierwsze noce. Pamiętaj o tym, że do tej pory pies spał wtulony w swoją matkę i w swoje rodzeństwo. Dawało mu to takie poczucie bliskości, bezpieczeństwa. Jeżeli ustaliłeś, że w Twoim domu pies nie będzie wpuszczany do łóżka, do sypialni, to jednak warto te parę pierwszych nocy spędzić w pobliżu takiego szczeniaka. Albo rozłóż sobie karimatę gdzieś koło legowiska, albo przenocuj kilka nocy w salonie, jeżeli tam ma być docelowe miejsce odpoczynku psa. Można także położyć rękę blisko szczeniaka, aby no właśnie czuł tą bliskość opiekuna. Można także do legowiska włożyć maskotkę, która będzie właśnie imitować matkę, albo ciepły, ale nie gorący termofor, który zapewni mu ciepło. Jeżeli jesteś rodzicem albo masz młodsze rodzeństwo, to wiesz, że dzieci poznają świat poprzez wkładanie sobie różnych rzeczy do buzi.
Dokładnie tak samo jest ze szczeniakami. One również badają świat za pomocą pyszczka i za pomocą nosa. W ogóle te pierwsze zabawy szczeniaka z rodzeństwem polegają na wzajemnym podgryzaniu się, dlatego pies będzie próbował tego także w nowym domu. Nie oszczędzi butów, kabli, różnego typu mebli, ani Twoich nogawek. Nie warto jednak na psa się złościć, za to należy pokazać mu zabawki, które zaspokoją właśnie tą naturalną potrzebę gryzienia u psa. Do tego możemy też dołożyć sygnał dźwiękowy, na przykład kiedy pies zaczyna podczas zabawy gryźć nasze ręce, mówimy ojej albo ała! I wtedy pies zaciekawiony nowym sygnałem najprawdopodobniej te ręce przestanie gryźć, chociaż na chwilę. No i wtedy należy psa nagrodzić i dać mu w zastępstwo naszej ręki zabawkę do tego przeznaczoną. Ważną kwestią jest również socjalizacja, która powinna zakładać poznawanie przez psa w tym właśnie wczesnym okresie różnych ludzi, zwierząt, przedmiotów, miejsc i sytuacji w jak najbardziej przyjemnej dla niego atmosferze. Nauka zostawiania psa samego w domu jak najbardziej jest istotna, bo prędzej czy później pies będzie musiał zostać sam na jakiś czas w domu, bez opiekunów i pamiętajmy, aby zrobić to stopniowo. Zaczynamy nawet od wyjścia za drzwi. Czekamy tam kilka sekund, jeżeli nasz pies nie szczeka, jest spokojny, wracamy. Później oczywiście stopniowo ten czas wydłużamy, tak żeby pies potrafił zostawać coraz dłużej sam w mieszkaniu. Natomiast tutaj taka uwaga, jeżeli pies zaczyna szczekać, zaczyna się niecierpliwić, denerwować, to nie wracamy w tym momencie do domu, tylko czekamy chociaż na ten krótki moment, kiedy pies się uspokoi, przestanie szczekać i wówczas dopiero wracamy. W innym wypadku pies nauczy się, że takie najlepsze rezultaty daje szczekanie pod nieobecność właścicieli, no bo ponieważ wtedy wracają natychmiast do domu. Czy to jest dobre? No niekoniecznie, bo w momencie, kiedy pies zostanie sam na dłuższy okres, to najprawdopodobniej będzie szczekał przez długi, długi czas. Kolejną kwestią jest przyzwyczajanie psa do smyczy, obroży czy też szelek. Ciężko jest oczekiwać od psa, który nigdy nie miał na sobie tego typu sprzętu, że od razu będzie chętnie spacerował przy nodze właściciela. Dlatego ważne jest wprowadzenie smyczy, obroży i szelek stopniowo. Pierwszą podstawową wskazówką jest to, aby Zakładać te szelki czy obroże, kucając koło psa, a nie stojąc, ponieważ psy bardzo nie lubią właśnie tego widoku, kiedy ktoś się nad nimi pochyla i bardzo szybko mogą się przestraszyć. Zanim jednak w ogóle włożymy szelki czy obroże, dajmy najpierw szczeniakowi zapoznać się z nimi, obwąchać. Następnie zacznijmy dotykać tych miejsc, których będziemy dotykać zakładając obroże czy szelki, czyli łapek lub szyi. Później oczywiście zwiększamy poziom trudności, spróbujemy włożyć jedną z łapek do szelek, ale nie zapinamy ich jeszcze. Nie szczędzimy oczywiście przy tych wszystkich etapach smakołyków i pilnujemy, aby stopniowo przechodzić do każdego etapu. Jeżeli na jakiś etap pies jeszcze nie jest gotowy, wówczas wracamy do tego poprzedniego. W następnej sesji szkoleniowej można już spróbować zapiąć na chwilę szelki czy obroże, pamiętając, aby pies dobrze się czuł. Kiedy już nie ma problemu z szelkami, można powoli przyczepiać do nich smycz. Jednak najlepszym sposobem jest początkowe pozwolenie psu, aby w ogóle biegał po domu właśnie ze smyczą w szelkach. W taki sposób zachęcić go, aby to było już dla niego w jakiś sposób naturalne. Kiedy opanuje już ten etap, można zacząć chwytać smycz i zachęcać psa, aby podążał w niej za nami, oczywiście ofiarując mu w zamian dużą dawkę przysmaków i pochwał. Ostatnią poruszoną przeze mnie kwestią będzie nauka czystości, czyli temat, który przeraża niektórych właścicieli, szczególnie tych, którzy bardzo lubią swoją podłogę i dywany. Musimy pamiętać o tym, że psy zwykle przyzwyczajają się do miejsca i zapachu. Oznacza to, że jeżeli pies wybierze sobie w naszym domu jakieś miejsce na załatwianie swoich potrzeb fizjologicznych, to z dużą dozą prawdopodobieństwa będzie je wybierał, kiedy znowu poczuje potrzebę. Warto dlatego zaopatrzyć się w maty dla szczeniąt i rozstawić je w miejscach, gdzie pies siusia. Dobrze, aby miejsce takie znajdowało się jak najbliżej drzwi. Aby do tego doprowadzić, oczywiście można tą matę stopniowo, stopniowo przesuwać i nagradzać psa za każdym razem, kiedy się na niej załatwi. Dzięki temu bardzo łatwo będzie wyłapać moment, kiedy pies zmierza w kierunku maty, a drzwi będą na tyle blisko, że szybko będziesz w stanie udać się z psem na zewnątrz, aby załatwił swoją potrzebę fizjologiczną. Pamiętać należy również, że wpadki czasami się zdarzają i nie należy zniechęcać ani siebie, ani psa.
Warto również unikać takich wyjść typowych na siku i z powrotem, ponieważ pies bardzo szybko nauczy się, że wstrzymując się od wypróżnienia, wydłuża tym samym spacer. Warto, aby po załatwieniu tych podstawowych potrzeb fizjologicznych udać się z psem choćby na taki bardzo krótki spacer, aby pokazać mu, że szybkie załatwienie się na zewnątrz będzie mu popłacać. W tym pierwszym okresie warto również przekonać się, co motywuje Twojego psa najbardziej. Czy jest to smakołyk? Jeżeli tak, to jaki? A może wspólna zabawa? Jaka? Może Twój pies ma ulubioną zabawkę, która jest dla niego najbardziej atrakcyjna? A może to dotyk opiekuna, pochwała słowna? Warto to sprawdzić, aby wykorzystać to przy treningu psa i nagradzać go właśnie podczas takich wymagających ćwiczeń w ten sposób, który najbardziej go zmotywuje do dalszej pracy. W tym odcinku to już wszystko. Jeżeli właśnie zaczynasz pracę ze szczeniakiem, to z całego serca życzę Ci powodzenia.